Proszę bardzo, na wygryzieniu. Jeżeli w jednym miejscu, w którym, może inaczej, każdy organizm wymaga pewnej ilości pokarmu. Jeżeli nie jest w stanie tego pokarmu zdobyć i przez dłuższy czas musi konkurować o ten pokarm, robi się agresywny. Jeżeli by nas zamknęli w powiecie i nie dali nam dostępu o pokarm, mielibyśmy ograniczone ilości pokarmu, pokarm byłby dawkowany, to byśmy się zrobili agresywni. I tak samo jest z pszczołami. Jeżeli postawicie w jednym miejscu 50, 40, 60 rodzin, a baza pożytkowa jest na 10 albo 20, sorry Winnetou, będzie agresywny. Jak widzieliście, ja pszczoły rozstawiam poza pasieką hodowlaną, gdzie nie powiem, czasami bywa ciekawie, jeżeli w jednym miejscu stoi 40-50 starterów, w sumie rodzin wychowujących, to bezmatecznych, to czasami robi się ciekawie. Natomiast w miejscach, gdzie mam pszczoły postawione na miód i pszczoły do oceny terenowej, to takich problemów nie ma, bo nie pozwolę sobie na to, żeby w jednym miejscu postawić 100 rodzin. I tutaj w tych miejscach mam miód. Oglądacie bardzo często oglądacie filmy różnych youtuberów pszczelarskich. Niektórzy mają pasieki 102-stopniowe w jednym miejscu, ok, ale dookoła mają 100 hektarów rzepaku z jednej strony czy 200, później mają 100 hektarów gryki, jeszcze nad rzeką 500 metrów dalej łany nawłoci. Tutaj niestety tak nie ma i nigdy tak nie było. Tutaj jesteśmy w Polsce Wschodniej, przy samej granicy z Białorusią praktycznie. Tu jest teren ciężki, słaby pożytkowo i w jednym miejscu odważyłem się tutaj postawić 20 rodzin. W innych miejscach, gdzie chcę pozyskać miód i chcę w miarę rzetelnie przeprowadzić obserwację danej linii, stawiam czasami nawet 15 albo 8 czy 6. Bo nie jesteśmy w stanie utrzymać pewnej kultury pracy z pszczołami bez zapewnienia im odpowiedniej bazy pożytkowej. Czasami te pszczoły będą się rozwijały, ale to już są inne aspekty. Teraz mówimy o takim aspekcie, jakim jest agresja.
Nie pozbędziecie się agresji u pszczół, jeżeli będziecie robić pasieczyska 102-stopniowe. Niektórzy przesadzają trochę, tylko tyle, że to jest śmieszne, bo jeżeli, drogi pszczelarzu, byś postawił w danym miejscu 10 rodzin, to byś wziął więcej miodu niż z tych 30. Do tego dobrał odpowiednią linię pszczół, które rozwijają się na dany pożytek w odpowiednim momencie. No, mamy tu czerw i tu czerw. B38 nie trzyma struktury gniazda. Pierwszy wniosek. Gówno prawda. Jeżeli ja ten czerw przekładałem, jak był w stadium larwalnym do góry, to jak ona ma trzymać strukturę gniazda? Jak ja im tą strukturę gniazda zachwiałem. W tym roku mamy bardzo duże ilości miodu tutaj. Co roku tak nie jest. Druga sprawa, macie super miejsce, tony, hektary jakiegoś tam pożytku i nie macie miodu. Dlaczego nie macie miodu na przykład? Na przykład z takiego powodu, że w danym terenie jest sucho. O, i znowu truteń mi łazi. To jest kolejny aspekt, którego nikt nie bierze pod uwagę. Mam 100 hektarów rzepaku, 100 hektarów gryki i nic nie wziąłem. Nic nie wziąłeś, bo jest sucho, bo nie ma odpowiedniej ilości wody i rośliny nie nektarują. O pierdzie! Te wulkany to potrafią miodu dowalić. Dałem im niekompletną połówkę wielkopolską, w ogóle połówek praktycznie nie używam. Jestem ciekawy, co w tej połówce się dzieje. O. Poodbudowywały, ja tu nawet nie wtapiałem węży. Proszę bardzo. Jest wszędzie. Miód nawalony. Grube, piękne ramki. Kolejna sprawa. Nie mam miodu. Wiem, że będzie dziura pożytkowa. Już lecę, wiruję wszystko, byleby wszystko zabrać. I co? I później pszczoły są agresywne. Pszczoły nie rozwijają się. Pszczoły nie budują węży. To wszystko trzeba robić z rozsądkiem i z głową, bo albo karmić. Nie, nie będę karmił pszczół, nie będę dawał pszczół między pszczołom, ciasta między pożytkami, bo będę miał inwert w ramkach. A później dzień dobry, mam zgnilca.
No i o takich przypadkach właśnie chciałem powiedzieć, poczynając od agresji, a skończywszy na pozyskiwaniu chorób na pasiece. Kolejna sprawa, cena miodu. Dlaczego praktycznie wszędzie jest sprzedawany miód za 10, 11, 12 euro za kilogram, a w Polsce go sprzedajemy za grosze? No to już tutaj każdy musi na to odpowiedzieć. O, dronesy sobie latają. Pyłek jest. Piękny pyłek. Pszczoła się nie wyroiła, miała nieposzerzane gniazdo. Raz na wiosnę odebrane odrobinkę miodu. Praktycznie te rodziny nie są przeglądane. Poza momentami, kiedy wybieram czerw. Teraz jest okres przedburzowy, więc trzeba trochę im popukać. O, piękna ramka do startera. Piękniutka. Idealna. Tylko że co z tego, jak ja nie wiem, gdzie jest matka, bo jej nie widzę. Więc na razie ją odstawię. Pyłek, czerw i truteń. I dron. I chodzi po mnie mrówka, zaraz mnie szlag trafi. Bardzo duże ilości pyłku. Pyłku w lesie pyłek jest kolorowy, wielokolorowy, o różnym składzie. Piękna ramka do startera. Może nie taka piękna.
Zbliża się burza, zbliża się deszcz. Pszczoły są spokojne, nie atakują pszczelarza, nie są agresywne. Sobie dmuchnę. Nie ma jajeczek, ale wyjedzone pod czerw. Idealnie przygotowana ramka do zaczerwienia. Tu znowu pyłek. Tu też gigantyczne zasoby pyłku. O, jest matka z drugiej strony. Jest matka z drugiej strony, to teraz wiem, że te dwie ramki zapierdzielamy. Kolejny temat. Zginęła mi matka w trakcie lotu godowego. No okej. No to trzeba było jeszcze większy opalitek założyć. Kiedyś sam opalitkowałem matki, ale one nie przechodzą przez kraty zabezpieczające trutnie na trutowisku, tak żeby nie wychodziły z ulika. Ich nie zakładam. Matki są nieznakowane, nie są znakowane markerem, ale kiedyś sam widziałem, jak matka sobie biegnie, leci i widać było ją normalnie gołym okiem, jak matki sobie latały po pasieczysku. O, w ten oto sposób poruszyliśmy tutaj kilka drażliwych tematów i mam nadzieję, że wyjaśniłem je w sposób wystarczający.